Damn! Gra polega na tym, a czy inaczej, sprawa wygląda następująco. Macie karty, całość polega na, jak, całość polega na takim e, pokerowym stylu, moi drodzy, tak? Pokerowym, pokerowym stylu, tylko z ulepszaczami. Na, czyli na czym to polega? Jeżeli w pokerze nie używane są jokery, to tutaj są używane jokery i jokery dają ci dodatkowe umiejętności związane z ulepszeniami boardów. Już wam to pokazuję, jak to wygląda. To jest gra, moi drodzy, to jest całe, to jest tyle. Dobra, i gra polega na tym, moi drodzy, macie small blind, big blind, nic nie wiem co, o co chodzi, po prostu to gram. I patrzcie na to, ja dostaję karty e, i sprawa wygląda następująco. Gracie układy pokerowe, normalne macie taką talię, talię możecie modyfikować i zwiększać. Dodatkowo macie miejsce na jokery i konsumpcyjne karty, czyli one ulepszają wam te deki, tak? Tutaj na niebiesko macie yy, punkty za każdy deck, a na czerwono macie mnożniki. Mnożniki, które mnożą ci całość jakby punktacji. E, tutaj macie ilość rąk i discardów. Discardy to są po prostu wymiany kart, a ręce to są trzy wy wyłożenia. Żeby wygrać daną turę, musisz mieć jak największy, jak najwięcej punktów, no i minimum a, tu jest at least trzysta, tak, tych punktów. Zbieracie kasę i moi drodzy, po prostu to jakoś, jakoś się tam pichci dalej, tak. No sądząc po obecnym boardzie możemy dać dwie, dwie pary i teraz też jest dobre, moi drodzy, patrzcie na to. Mam dwie pary level jeden. Dlaczego? Ponieważ też macie, zaraz wam pokażę po tej turze, macie co rundę sklep, w którym możecie kupować planety i te planety dają wam dodatkowe levele właśnie od, od układów, czyli jeżeli ja to sprzedam, wymienię i o, mam dwójkę, czyli mogę zagrać full house'a, to mogę ulepszyć full house'a na przykład level drugi, trzeci, to się mnoży tak samo. Więc grasz na pojebane mnożniki. Powiem tak, moi drodzy, na początku też nie kumałem, to jest kwestia jednej rundy i skumacie, będziecie mi kibicować tak samo jak ja sobie. Zwiększ speeda w ustawieniach, a gdzie to się zwiększa? Da się zwiększyć speeda? Ja nie wiedziałem o tym. E, no jest, dobra, damy na dwa. Okej, ja na początku, o i tutaj macie dobre, moi drodzy, tu macie karty, które są jokerami. Jokery są kartami, ma, masz sześć slotów jokerów i jokery są z tobą do końca. Macie rozpisane, co dają mnożniki. E, Celestial Packi dają planety, czyli ulepszanie, de, e, ulepszanie deku, e, rąk, które wystawiacie. A tutaj zawsze są takie mocne, mocne rzeczy i w tym wypadku daje to dodatkowego discarda. Nie mam tyle kasy, więc używamy oczywiście... Ej, dojebane jest to, że ja mogę przyspieszyć grę. Okej, poczekajcie. First hand of round is a single. Six destroys it and create a spectral card. No to chyba to jest spoko, bo po prostu zawsze pierwszą rękę to wykładam szóstkę. Damy radę, moi drodzy. Jokery też mogą być, jak tutaj widzicie, holograficzne. Co to oznacza? Jak macie ulepszenie danej karty, to w tym wypadku holografik daje dziesięć multiplayera całego deka, które wystawiasz, ale w przypadku, w którym twój deck Jest delikatnie, e, delikatnie gorszy i masz je klasycznie. Nie dostajesz tego, dostajesz tylko bonus, który jest opisany, e, opisany jako, jako karta Jokera, nie? Tak to wygląda.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Dobra, teraz pełen fokus. Gram wyższego streeta. Uwaga. Pytanie, czy kupić jedną rękę więcej, czy jokery? I playing cardsy bierzemy pod spade. Chyba bierzemy jokery lepiej, nie? Czyli zostajemy już przy granie pod spadę, tak? A, to się zmienia co rundę, dobra. Damn! W końcu, kurwa, jakiś build siekiera! Ło kurwa! Nie wiem, co kupić tu. Dobra, playing cards się nie opłaca, bo nie wiem, czy coś tu powinienem dobierać? Nic. Gramy. O! Chtrz! Klub. Klub to były które? Okej, te. Żołądź. Wiesz? Ej, naprawdę, no. Człowieku, po orzeszkach to zawsze takie gazy i to tylko po tych migdałach mnie tak trzepie. Chociaż po wszystkich, to dobrze? Ej, dobra, to jest chujowe jak barszcz. Ale powinienem to zagrać dla mnożników. I tak to powinienem kupić chyba. O! Uncommon Joker. A nie. Serduszka. Ej, dobra, ale to jest w ogóle mega prosta gra, patrz. Sprzedaję to po prostu, co nie jest sercem. Czekam, aż dostanę serce i to jest G G. Ja nie muszę deka nawet ulepszać, tylko bazuję na lepszych jokerach.
Ej, patrz na to. Yy, gram to, sprzedaję Ancient Jokera. W sensie nie tyle co sprzedaję, ale blueprinta ustawiam na to i cały czas mnożę. Co wy na to? Kumacie, o co mi chodzi? Wtedy będzie podwójne mnożniki k- stakować, czyli na przykład nie będzie dawać plus dwa, tylko plus cztery? Czyli gramy tak. No to jeszcze kupimy to i musimy pod dwie pary wziąć. Czyli nic stąd. Niski plan, dobra. A tutaj co wziąć? No to bez sensu, bo stracę jokery, ja mam trzy bardzo fajne. No tutaj to chyba obojętne co da. Mogę to kliknąć, ale to nic nie zmienia. To jest chuj obojętne. Grać pod tego Ancienta, czy spróbować stakować te dwie pary na mnożniku? Bo tak to gram to i to i ładuję cały czas dwie pary. Przez to cały czas mnożnik jest wyższy. No wiem, że Ancient się mnoży, ale Ancient się mnoży przez pięć zawsze. Czyli po prostu dołożyć to jako gratis, ale gram cały czas Ancienta. Uuu. Biorę to. No nie, no chyba bez sensu te spodnie tak to. Nie, nie, no to Ancient Jokera już gramy do końca. Tarotów nie kupować, jo, bo tego nie kumam. Jak zrobisz debuf na Ancient, to masz przejebane. Spokojnie. Uuu! Co to jest negative to a random Joker? Biorę to. Ej, źle, że to mi tu dodało. Nie mogę usunąć tego Jokera, czyli gram Ancient Jokera już. Jeszcze mamy miejsce na Jokerka. Dobra, tutaj nic nie kupuję. Tarota całego i to i to? Ja nie wiedziałem, co one dają, ja ich nigdy nie kupowałem. Destroys up to two select. Doubles money. Ej, dobra, tak, to jest... Doubles money jest fajne. To jest ciekawe, ale to... No jedna czwa, dwa, dwadzieścia pięć procent. Koło, O P, y, koło fortuny O P L rzadko wchodzi. Rzadko? To patrz. Okej. Serduszka potrzebuję. Zagram chyba to for fun, nie? Żeby nie discardować od razu. No bo to lepiej, lepiej używać te ręce, bo i tak jedną ręką wygrywam. Mam cztery dodatkowe rolki. Tylko mniej kasy chyba dostanę. A zagramy tak.
No ale tragiczne, patrz, tragedia jest, jak, jak nie mam tego. Ale człowieku, jebie tak śmiesznie, że już aż się chce to wąchać, nie? To są takie nie-, nietypowe smrudy jeszcze dzisiaj z dupy. Jak ja człowieku dzisiaj zjadłem pizzę, buldaka i makaron człowieku serowy. O! No? I tutaj go dam. <gasps> Nie mogę tego użyć. Spodnie wyrzucić? Dobra, to wypierdalam. Uwaga. Nie rozumiem. Every dwadzieścia trzy cards discarded. Czyli teraz na przykład gram diamenty. Czyli discarduję to i to mi coś daje. Aha, i to, aha, i to stakuje cały czas. O kurwa, to siekiera. Ale mi jebie z dupy. Ej, to jest kurwa pogrom, jak tu się siedzi. Ja tu już siedzę, patrzę na Ryśka i Rysiek ma tak kurwa uszy do góry, nie? Rysiek tu wszedł i nie wie, co jest pięć. Teraz wywalać mimo wszystko do końca. No diamentów tak, żeby pięć zostało. Trochę safe będę grać. Ale ręka, panowie. O, kupię to. No repeat hand types. Heart. Rysiek, spierda. Kurwa. O tej godzinie albo tu leżysz i mi kibicujesz, albo wybierzesz się schronisko zaraz, kurwa. Daj mi w nocy pochillować na kompie. To jest git. A to opłaca się? Tak, bo będę mieć dwie. X D. No i czemu nie ma flusza? Ej, dzisiaj jest cieknie, nie? I to tak, że człowieku normalnie łzy napływają do oczu. To jest stary vibe, jak wchodzisz po starym do kibla. To jest ten case. Ej, to jest fuj ryzyko, bo jak nie siądzie karta, to to jest kaplica, patrz. Ty dobra, ja robię dziewięć ka takim czymś. Kurwa ty, bo to już wygląda groźnie. Ej, kurwa, przegram to!
Uff. Ej, dziwne, że to nie... Rysiek, co ty ode mnie chcesz? Co ty chcesz? Kładź się tu. Kurwa, taki śmieszny kot to jest. Co to znaczy? E, N, N, H, S, to select a card to multicard. Co może lej jedynkę lepiej na cokolwiek. For each discarded four. Okej. Add a voucher to the next shop. Brać to? Po polsku. Ale mi po polsku nie zmienia, bo ja wiem, co tam jest napisane, ale nie rozumiem mechanicznie. Ja widziałem na necie, jak ludzie mieli na przykład po dwieście kurwa jokerów jakoś. To jest w ogóle moc. Hm. X D. O! O! Czy to nie jest fajne? Ale wydaje mi się, że jest zbędne. A to tarota kupić? I tak se kupię. Mogę se pozwolić. All cards debuffed until one joker sold. No to muszę sprzedać jokera jednego, tak? To sprzedamy tego discarda. Chociaż nie, no kurwa, co tu sprzedać wtedy? To chyba, nie? Nie, ja bym tego ostatniego sprzedał. Dobra, wypierdalam ostatniego. Nie no, jak mam tyle discardów, to ciężko tego nie zrobić, jak mam jeszcze pięć rąk. Wygraliśmy. Endless mode oczywiście. Walimy do końca.
Hmm. Ej, ten flush też jest na dobrym etapie już tu. Ah! Ize. Daj dychę. Kurwa, prawie zrobiliśmy tego. Royal, ale Royal Flusha bym chyba bez sensu grać, nie? Jak mam taki level już. Hm. Ej, co daje ten Endless Mode teraz? Ja po prostu będę mega koksem? O! Zagrać Royala? Czy to przepali jakoś? No nie, no nie opłaca mi się. Ej, to bez sensu grać pod tego ro- Royala. No to jeszcze tu mam kartę pod flasha. Ale pojebane to są liczby tu, nie? Dobra, tu jesteśmy na etapie, gdzie grę możemy przyspieszyć na dwa. Ty, ale to cały czas jest obawa, że ja się wyjebię w końcu. Nie usuwaj tego asa diamenta, ale ja już nic tu nie zmieniam. A tutaj mam zawsze jeszcze mojego, to jest pojebane. What the shit? Ciekawe, ile to będzie giercowania. Ja dostanę jakieś osiągnięcia za to, jo? Powinienem. O! Nie, to jest bez sensu chyba. Ta, moje najlepsze podejście, no ale gram od wczoraj, więc nie miałem za dużo prób. Możesz brać sort po kolorze, a gdzie to ustawić? A, tu mam rzeczywiście kolor, no.
Ja pie... Ej, ty, jest zegar na D C ku? Siema.
Eee, no
Siema, zgadujesz z nami?
Co robię?
no, no gadniesz. Wiem, że to nie Lamborghini, ale zapomnijmy.
Co robię?
Czy zgadujesz z nami?
O, ale bicik.
Nie, chcesz, chcesz zobaczyć build mój w, w tym? Bata, no to we...
Tak, bardzo, bardzo mnie to interesuje, bo jak ja wszedłem do ciebie, to się zastanawiałem, co ty kurwa tam robisz.
To wejdź do mnie, bo patrz, patrz co się odjebało.
O!
Już zaraz sprawdzę, tylko tutaj mam muzę odpaloną, popierdoloną.
Czemu to jest niby trudne, jak to jest łatwe?
No, ale co ty masz za jokery? Pokaż je od lewej do prawej.
Gram pod y, kolor cały czas.
Okej.
I case wygląda, ta, case wygląda tak, że za discardy miałem multi, które się farmiło.
Ciwas.
Jestem na takim etapie gierki, gdzie losuje mi się po prostu kolor. Teraz mi się wylosowało wino. Dobra, tu są klub, patrz. Discarduję wszystko do końca, po to, żeby mi się bardziej nastakowało.
Mhm.
I case wygląda tak, że już ci pokazuję mnożniki. Pyk. O, i patrz.
dziesięć, pięć.
I to jest od samego początku, tak mam barana.
Mhm.
O.
O ku... O kurwa, co jest?
No, tylko to siedem na... Ja miałem, człowieku, jak było, jak miałem bossa na pięćdziesiąt tysięcy punktów, to ja robiłem po siedem milionów.
O kurwa, ej, to, to stary, to ty kurwa jesteś, ty jesteś profesjonalistą chyba już to.
Po jednym dniu, nie?
Ja się po pierwsze zdziwiłem, że tę grę można przejść, jakby, że sto tysięcy to jakby jest przejście. I ja wygrałem na streeta. Yy, I to było po tak, nie wiem, sześciu godzinach, a ty kurwa mi pokazujesz, że wiesz, ja tam zrobiłem maksymalnie pół miliona, a ty wbijasz i siedem milionów kurwa robisz nagle. <laughs> Jednym, nie? Nie mam pojęcia, jak ty to kurwa robisz generalnie, ale...
No, no patrz, stary, trafiło mi tak, że za każde dwadzieścia trzy y, discardy kart zmiany dostaję całe multi i tu mam w chuj dobrą, to jest bardzo dobry ten...
No rozumiem. Ty masz legendarnego, ja nigdy nie napotkałem legendarnego jakby Jokera nawet.
No ja go odblokowałem, bo on się odblokował.
A jak się odblokowywuje?
No grać musisz i się odblokował mi. A tutaj masz taką sytuację, że Blueprint to jest najlepsza karta jaka jest, bo ona ci kopiuje twoją kartę, którą masz. I ona mi kopiuje kartę, która daje ci mnożnik razy półtora.
Mhm.
Tylko to jest mnożnik, a nie...
Mhm.
Nie dodawany mnożnik, tylko mnoży mnożnik, nie?
Ja wiem, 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 wiem.
Siekiera. I to mam z tego, że yy, stage możesz skipować i na skipie stage możesz, możesz dostać właśnie...
No tak.
Ja dostałem dwa rare, dwa te, te karty dostałem na start. Po prostu.
Okej. A czemu masz takiego fajnego Józka?
Yy, patrz, opcje i tu możesz kustomizować deck cały. Możesz mieć z Wiedźmina nawet cały.
O kurwa, ej, ale super, w ogóle tego nie robiłem.
Ja muszę się zgłębić w tę grę jeszcze bardziej, bo ja po prostu sobie wbijam jakby, wiesz, mindless trochę gram, ale tutaj dużo mechanik jest, kolor masz przecież.
No, no jestem na...
A i dlatego discardujesz, żeby nabić to, okej.
Tak, cały czas discarduję po to, żeby mieć zero, przez to więcej Yorick ma staków, lepszy jest multi, no i gram sobie... O kurwa, strollowałem.
Czemu?
Bo yy, zagrałem lepszego przez przypadek.
A, straight flusha zagrałeś, a nie kolor, widzę, widzę.
Tak.
Też mi to wkurwiło, jak raz zajebałem pokera zamiast streeta.
Ty, przegrałem grę.
Ja mówię, nie no kurwa, jaki poker jebany.
Przegrałem grę przez to.
O kurwa. No, no niby cztery, możesz odrzucić cztery ręki, nie? A może, stary, nie, nie graj ten, y, zostaw kie-, karo sobie zostaw, czy tam kiery jakby i wyjeb inne, żeby jakby robić kolor czerwony, nie? Serca.
Diamenty ja robię, wiesz? Ale tu multi zmie-, bo to multi chyba działa, dobrze zrobiłem.
A bo ty masz pod... Aha, że ty masz wszystko pod kiery. Czy tam karo, kurwa.
Ta, dzwonki muszę mieć, no.
No, no, no.
Kurwa mać, no żartujesz, daj jeden dzwonek.
No oby, oby było.
Ej, bo mnie w-, przez ciebie, przez ciebie przegrałem, kurwa.
<laughs>
Dobra.
Halo?
Jest!
Jest, dobra, no widzisz, kurwa, wszystko tutaj zrobione, stary, nie ma co.
Siedzi, kurwa. I zobaczymy, ile wyjebiemy na tym, bo to jest stary gorszy flash, ale jest wybustowany.
Mm? A szesnasty level już masz. No. Ja pierdolę, ale czujesz, jakie to jest satysfakcjonujące, nie? To jest niesamowite.
No, ej, ej, nie wiem, czy nie jest czas, że Blueprinta lepiej grać już na Yoricku.
A Yorick daje jaki mnożnik?
szesnaście.
No to chyba lepiej, czy nie?
No, ale tutaj daje półtora razy pięć.
Razy półtora, no wiem, o co chodzi. No ale w sumie jak ty robisz ten mnożnik, to to nie jest tak, że ty masz mnożnik jakieś tam dwadzieścia tysięcy nagle?
No i to mnoży dwadzieścia tysięcy razy szesnaście. Ale to robi przez to, że to... No zaraz zobaczymy.
A na przykład te karty, te kamienne, szklane, czy coś w tym stylu robisz?
Nie, bo to szk-, szk-, sz-, szklane pękają, mają jedne cztery na pęknięcie. Ja w ogóle nie robię deka, bo takim dekiem najprościej jest zrobić flasza.
Mhm.
Chyba że grałbym pod deka w ogóle na dwie talie, bo jest taki dek, że gra, grasz tylko na wino i tylko na czerwo. Nie grasz na dzwonki i żołędzie.
Mhm.
Ej, nie, no blueprint będzie w chuj lepszy tu na Yoricku. Bo to jest półtorej razy... No, pyk.
To wpierdol. Tylko, no dobra, masz najwyżej pięć i sześć jeszcze, nie?
Dobra, serca muszę mieć. Tu jest debuff, ale da radę.
I jak one się odblokowywują? O, masz proszę. A czemu nie grasz?
No bo one i tak są odblokowane, a discarduje dalej, żeby się stakował Yorick.
No, no, tylko chodzi mi o to, że nie jesteś pewny, czy to zadziała tak dobrze, nie? Jeszcze.
Nie, no po prostu do zera discarduję, bo im więcej discardów, tym większy mnożnik. Więc muszę zawsze do zera. O kurwa! Dobra, to działa lepiej. Yorick działa lepiej.
O kurwa, o kurwa, co?
O, Yorick działa lepiej. <laughs> O.
O ja pierdolę, ej, nigdy w życiu bym nie powiedział, że taki wynik można zrobić.
No nie sądziłem, że to zrobię po dwóch dniach.
Ale przecież to jest dosłownie tak, że ty możesz grać w to w nieskończoność, a będzie ci w kurwę żal przerwać ten run. No bo <laughs> przecież możesz w nieskończoność lecieć, coraz większe będą te liczby, no to czemu nie?
No masz rację. Suits. Jakie to jest kurwa suit? Czy jestem zjebany?
Hmm.
Klub. A, dobra. Żołędzie.
O kurwa.
Dobra, zobaczymy, ile teraz wyjebie. Jeszcze jednego jokera mam do podmianki.
Którego?
O kurwa, ty, nie ugrałem!
Ale bo ty zobacz, jaki ty masz score popierdolony, to się ja nie dziwię, że ty nie, nie ugrałeś tego.
Ale co, co debil, co, czemu mi się nie udało?
Czekaj, a ile zrobiłeś w poprzednim? siedemset tysięcy czy siedemdziesiąt?
osiemdziesiąt milionów.
siedemdziesiąt milionów, no, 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 siedemdziesiąt milionów, no to teraz zrobiłeś osiemdziesiąt milionów, score poszedł do góry. O kurwa, czemu masz kizo na królu?
Czemu mam Among Usa na królu? Oj chuj, chyba G G. A, już nic tego nie, nie uratuje. Ja pierdolę, dało mi wild kartę.
Oj, nie ma.
Stary, kurwa, dało.
O kurwa.
Ale nie zrobię tego i tak. Ja pierdolę, ale gra. Mój high score.
Weź se screena zrób. <laughs> Ale popierdolone.
Zrobione. Ale kartę odblokowałem. Stary, ja mam w dwa dni w tą grę na Steamie.
Mówiłeś ostatnio, że masz dziewięć godzin w jeden dzień.
jedenaście godzin mam. Ale gra jest petarda.